Siemanko, siemanko, ja jestem Kumi trzynaście i dzisiaj pokażę wam lody ekipy o smaku cytrynowym. Tutaj jest. Otwieramy. Cyk. I teścik lodów ekipy. Czekajcie, tylko ja, zobaczcie, ekipa. Ktoś już widział ciężarówkę lodów ekipy, to dajcie znać, a, a to są lody ekipki. Cyk. Te lody, te lody wyglądają sobie o tak. Zobaczymy, czy strzelają w końcu, bo one tutaj jest napisane w polewie o smaku gumy balonowej z cukrem strzelającym. Jeszcze tu sobie przeczytajcie. Lody sorbetowe, cytrynowe w polewie o smaku gumy balonowej z cukrem strzelającym. To są te lody. pięćdziesiąt dwa gramy, pięćdziesiąt mililitrów. Cyk. Tu jeszcze tu mamy skład, wartość odżywcza sto gram, y, oczywiście wartość energetyczna osiemset kalorii, y, sto dziewięćdziesiąt kalorii, y, siedem przecinek tłuszczu siedem przecinek trzy gram, w tym kwasy tłuszczowe nasycone sześć przecinek trzy, trzydzieści jeden gram węglowodany y, i cukru jest dwadzieścia siedem gram. Białko zero przecinek dwa grama mm, i sól zero przecinek dwa gram. Te lody są y, takie, no, bardzo dobre pewnie. Y, cytrynowy i truskawkowy smak jest. Truskawkowy w kolejnym odcinku będzie. Zresztą zobaczymy ten, ten test lodów ekipy. Cyk.
Dzieciom i mamom z okazji ich święta składamy życzenia.
Mhm.
Conti Central pamięta.
No strzela.
Znajdź chwilę, żeby
No poczułem to strzelanie, jakby mi zęby łamało normalnie.
Połączenie smaku herbaty, owoców i wody. Wypełnij każdy dzień radością z Nestea. Rodziny się nie wybiera.
Dobra. Ocena moja dziesięć na dziesięć.
Nie zamieniłbym jej na żadną inną. Z korzyściami dla domu od T-Mobile na kolejne abonamenty komórkowe dla rodziny dostajemy dwadzieścia złotych zniżki miesięcznie, a dodatkowo nawet tysiąc złotych.
Ej, no naprawdę.
Taka rodzina to
Gumy balonowej
z Oppo A pięćdziesiąt cztery pięć G.
to jest dużo.
Przed podróżą podaj dziecku Lokomotiv.
To to można akurat przyznać.
Składniki Lokomotiv pomagają zadbać o jego komfort lokomocyjny i utrzymać je w dobrym samopoczuciu przez całą Teraz będzie ostry zakręt.
To są lody wodne ekipy, ale no są super smaczne. Mi smakują. A cena to oczywiście dziesięć na dziesięć. Co weźmiemy mm, tutaj podstawkę. No i co, te lody wodne ekipy są bardzo dobre. Tutaj ta cała pola... To, to żółte to jest cytryna, nie? Lody cytrynowe zwykłe. Ale tutaj gula, guma strzelająca balonowa. Bardzo smaczne.
Acustone, moim zdaniem najlepszy wyrób medyczny do czyszczenia uszu. Zawiera aż trzy naturalne oleje, które ułatwiają usunięcie woskowiny. A do tego Acustone nawilża skórę ucha i łagodzi podrażnienia.
W takim razie posłucham pani i kupię Acustone. Acustone. Słuszny wybór.
Pierwszy dotyk i zapach jego skóry. Pomyślałam, czy jest dla niego idealna ochrona?
No.
Znalazłam emulsję do kąpieli Emolium Dermocare od pierwszego dnia życia. Formuła wzbogacona o składniki.
Dobra. Zjedzone. Cyk, te wodne lody są bardzo dobre. Całe zjedzone, ale... No, całe dobre. Papierek kolekcjonerski ciśniemy. Tu sobie wkładamy papierek kolekcjonerski. Cyk, poczekajcie. Dobra. Dobra, i yy, moje ziomki, yy, pewnie w komentarzach będziecie się pytać, yy, gdzie ja je kupiłem, jak ja je zdobyłem w ogóle, te lody. No to yy, już jedno, jedna odpowiedź w tym odcinku, że ja ich nie kupiłem, yy, to yy, no byłem po prostu u siostry, siostra miała i mi dała z kilka lodów ekipy. Ja też nie wiem, gdzie ona kupiła, ale gdzieś ona w jakichś sklepach. Generalnie z tego co ja wiem, to w A B C może być często i w Dino, no spokojnie to będzie jeszcze. Ale w Lidlu to kiedyś była bitwa, bo no raz tylko były chyba w Lidlu taka okazja, nie? Tych lodów, ale generalnie to A B C i Dino yy, mają najwięcej tych lodów. Chociaż nie jeszcze, jak nie będzie w zamrażarce lodów, to coś pod, tych, pod tymi lodami takimi będą, no pod tymi takimi rzeczami. Pod tą y, taką lodówką, gdzie trzymają się lody, to pod nimi mogą być ukryte lody ekipy. Także no jest tego naprawdę dużo. A ja was dziękuję za, za to, że byliście na tym odcinku. Trzymajcie się, hajos!